Siema, Mordko. Napijesz się czegoś?
O, siema.
A może po przyjacielskiej bani?
Nie, dzięki. Wpadłem zapytać, czy nie chciałbyś się może na stand-upowy open mic przejść?
Ale że co, że sami we dwóch?
Mam 3 bilety. Pomyślałem, że może byś Zuzę zabrał?
Słuchaj, no jak dla mnie bomba, tylko z tego co wiem, to Zuza nie za bardzo w tych klimatach się obraca, wiesz?
Na pewno?
Ty, ale że też ja wcześniej nie pomyślałem. Mam ekstra laskę, która właśnie jest z takiego świata.
<laughs> Stary, naprawdę już mam po Adzie dosyć nowych randek.
Nie, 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 stary, to jest anioł. Śliczna, ułożona, bez żadnych trupów w szafie. Taka.
A to jak ona jest taka super, to skąd ją znasz?
No, koleżanka kolegi, no... Stary, mówię ci, jest idealna.
A dlaczego jeszcze my jej nie poznaliśmy?
Wybacz mi, Iwonka, ale taka dziewczyna jak ona nie za bardzo chciałaby się spotykać z taką dziewczyną jak ty.
Przestań.
Stary, to co, mogę do niej dzwonić?
W sumie czemu nie? A jak ma na imię?
No, dobra, stary, to ja lecę na zaplecze, dzwonię do niej.
Ty, no ale powiedz chociaż, jak ma na imię.
Kondziu, świetnie rozegrany, stary, gratuluję. Co to za laska, znam ją?
No pytanie, czy ja ją znam?
Co?
No improwizowałem przecież.
Ty jaja robisz, ty wymyśliłeś tę pannę?
Nie no, na pewno gdzieś tam na świecie istnieje taka laska, nie?
Proszę, jak to było? Piękna jak anioł, zero trupów w szafie. No stary, świat jest przepełniony takimi okazami.
Dobra, nie nabijaj się ze mnie, tylko mi pomóż.
Konrad, ja już raz próbowałem Adrianowi laskę znaleźć. Z tobą wspólnie, pamiętasz?
No ale daj spokój, Dominika to nie jest laska dla niego.
To jest, stary, najlepszy strzał to był, mówię ci. No, powodzenia.
Stary, mam jeszcze kilka dni, na pewno coś wymyślę.
Wiesz co, obawiam się, że kilka dni nie starczy, żeby taki anioł się narodził i odchował.
Ha, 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 wiesz, bardzo śmieszne.